Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym filmiku zrobimy sobie pojedynek pomiędzy dwoma najbardziej rozpoznawalnymi zawodnikami polskiej reprezentacji, czyli Jakub Błaszczykowski i Robert Lewandowski. Mam tutaj 10 saszetek i zabawa będzie polegać na tym, że oczywiście którego zawodnika więcej trafimy na kartach, ten wygrywa dzisiejszy pojedynek. Jeżeli będzie 100 łapek w górę, to za niedługo robię filmik na przykład z dwoma bramkarzami naszej reprezentacji, czyli Fabiańskim i Szczęsnym. Później możemy obrońców wziąć dwóch, Glik na przykład i Piszczek. Zobaczymy, co tam będziecie mi pisać i czy będzie 100 łapek w górę. Tak więc nie ma się co ociągać, zaczynamy. 10 saszetek. Kuba kontra Robert. No i już pierwsza karta jest. Robert Lewandowski prowadzi 1-0, ale popatrzcie, odpowiedź Kuby Błaszczykowskiego natychmiastowa 1-1. Jędrzejczyk i Kuba strzela na 2-1. Sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Lewy prowadził, a w tej chwili już przegrywa 2-1. Ale jeszcze dużo saszetek przed nami. No i jest Robert, czyli 2-2. Jędrzejczyk, Grosicki, ponownie Jędrzejczyk i Kamil Glik. Czyli dwie saszetki otwarte. Wychodzi na to, że w każdej po jednym zawodniku trafiliśmy. Średnio oczywiście wychodzi. Fabiański, Milik i Kuba trafia po raz trzeci. Wychodzi znowu na prowadzenie Piotr Zieliński i Łukasz Teodorczyk. Gdzieś tam w jakiejś gazecie wyczytałem, jakie osoby w Polsce znane są najbardziej popularnymi na całym świecie. I jeżeli chodzi o sportowców, to Kuba Błaszczykowski wyprzedził Roberta Lewandowskiego, co było dla mnie małym zaskoczeniem. Paweł Wszołek, Kamil Grosicki, Mączyński, Grosicki i Milik. Czyli tym razem nie było nic ani dla Kuby, ani dla Roberta. Może teraz. Linetty, Pazdan. Tak, Kuba po raz czwarty. I jak na razie każda karta inna. Łukasz Piszczek i Wojciech Szczęsny. Czyli Kuby mamy tutaj 4 karty, a Roberta 2 na razie. Połowa saszetek otworzonych. No jeżeli Robert chce jeszcze powalczyć o zwycięstwo, to musi się wziąć do roboty. Jędrzejczyk, Mączyński, Zieliński, Rybus i Pazdan. Mączyński, Fabiański, Rybus, Milik i po raz kolejny Milik. Trzy saszetki i nadal prowadzenie Kuby. 4-2. Glik, Grosicki i jest Robert Lewandowski. Czyli trzecia bramka dla niego, ale Kuba, jak to Kuba, odpowiada natychmiastowo. Jest piąta karta Błaszczykowskiego i ponownie dwubramkowe prowadzenie. I Piszczek. Sławek Peszko, Pazdan, Krycha, Grosik i Jędrzejczyk. No i ostatnia szansa dla obu zawodników coś jeszcze trafić. I mamy Szczęsny. Ponownie Kuba Błaszczykowski, szósta brameczka. Linetty, Teodorczyk i jeszcze raz Kuba. No czyli tutaj już jest mały pogrom. 7-3 wygrywa Jakub Błaszczykowski z Robertem Lewandowskim. Piszcie, moi drodzy, jak Wam się podobał ten pojedynek, czy chcecie kolejne. Jeżeli tak, 100 łapek w górę, tak jak mówiłem na początku, i lecimy z bramkarzami. Szczęsny kontra Fabiański. Dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.